Poranny gość Radia Zachód.
Marcin Sasin, witam Państwa. W studiu Roman Jabłoński, radny Sejmiku Województwa Lubuskiego, Prawo i Sprawiedliwość. Dzień dobry.
Witam pana, witam państwa.
Zacznijmy od kampanii. Czy dyskusja wokół sprawy mieszkań e, zaszkodzi w kampanii Karolowi Nawrockiemu? W pana opinii.
Nie sądzę, nie sądzę. Wydaje mi się i to, to właściwie widać gołym okiem, że Platforma Obywatelska i kandydat Platformy jest w defensywie. Próbują coś e, zrobić takiego, e, co by zainteresowało opinię publiczną. A tak naprawdę no, mamy tutaj wokół, e, wokół mieszkania Karola Nawrockiego dużo znaków zapytania. Jest to sprawa sprzed kilkunastu lat e, i z tej informacji, e, która, która dociera do nas, e, wynika, że, że pan Karol jeszcze jako, jako młody człowiek mieszkający z mamą wziął na siebie pewne ciężary związane z pomocą sąsiadowi panu, panu Janusz, Janowi, tak, Januszowi, Jerzemu, przepraszam.
Jerzemu.
I to była jakby wieloletnia pomoc. Nie wiemy, na co ona opiewała, na jakie, na jaką pomoc, jakie warunki zostały zawarte.
Ale czy to, nie, czy to sztab Karola Nawrockiego nie powinien właśnie wyjaśnić? Bo pan mówi, że mamy tutaj wiele znaków zapytania. Rzeczywiście tych pytań w przestrzeni medialnej pojawia się multum. Czy to kandydatowi nie powinno zależeć na tym, żeby to wszystko wyjaśnić?
No zdecydowanie tak. Wydaje mi się, że tutaj e, troszeczkę sztab wyborczy nie zareagował od razu w sposób, w sposób jednoznaczny. E, tak naprawdę tu podnosi się tematy e, bonifikaty. No, właściciel mieszkania e, skorzystał z bonifikaty, ale to, co do opinii publicznej dotarło, że przez lata pan Karol Nawrocki wziął na siebie ten obowiązek ponoszenia wszystkich opłat związanych z utrzymaniem mieszkania z pomocą temu starszemu panu, czy pomocą bezpośrednią, stanowi ten, ten element, który, który tutaj w żaden sposób, uważam, pana Karola nie obciąża.
Ale też czy nie jest tak, że Karol Nawrocki jakby pomógł wypłynąć tema, te, temu tematowi, bo na, na, podczas debaty, kiedy był pytany o podatek katastralny, powiedział o tym, że jest właścicielem jednego mieszkania. I jakby no, słuchając dyskusji i polityków Platformy, którzy atakują kandydata Karola Nawrockiego, no to wydaje się, że tutaj coś poszło nie tak. Czy, czy winy nie ponosi w pana opinii też po części za tę całą sytuację sztab i sam kandydat?
No, znaczy w debacie, w debacie, o ile właśnie padło pytanie o ten, o ten podatek katastralny, Pan kandydat Karol Nawrocki właśnie powiedział o swoim mieszkaniu, czyli tym, w którym faktycznie mieszka. To mieszkanie, które...
Znaczy on powiedział, że jest właścicielem jednego mieszkania, to jest różnica. No, i, i, i się zaczęło.
No tak, ale, ale wiemy, wiemy, tu jest dużo znaków zapytania. Formalnie podobno jeszcze e, tych dokumentów związanych, e, związanych z własnością e, mieszkania e, nie wiemy, e, jak to wygląda, a poza tym no nie ma kluczy do tego mieszkania i po prostu w takiej dyskusji mogło mu to e, umknąć i myślał o swoim mieszkaniu, bo, bo właściwie zawsze mówimy o tym mieszkaniu, w którym mieszkamy.
Swoją drogą wczoraj Karol Nawrocki do części mediów przesłał ponoć no, dowody, w sensie rachunki, przelewy i opłacanie, te, które mają świadczyć o tym, że opłacał to, to, to mieszkanie. Więc no, w pana opinii, tak już podsumowując ten temat, powinno dojść do jakiejś, nie wiem, konferencji, która, w której Karol Nawrocki od A do Z tłumaczyłby całą sprawę, czy, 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 czy nie?
Wydaje mi się, że, że kilka zdań wyjaśnienia ze strony naszego kandydata ucięłoby całą sprawę i rzeczywiście zajęlibyśmy się tymi sprawami, które są istotne dla kandydatów na prezydenta Rzeczypospolitej, bo to nas interesuje.
A tak swoją drogą, jest pan za podatkiem katastralnym, czy nie?
Nie jestem za podatkiem katastralnym, ponieważ, ponieważ ten podatek od nieruchomości, wydaje mi się, jest adekwatny do możliwości finansowych społeczeństwa polskiego, a kwestie właśnie tych wielu mieszkań, które są jakby podstawą do, do podjęcia tej dyskusji, można to załatwić w zupełnie inny sposób. Po prostu można jakimś innym podatkiem opodatkować tych, te osoby, które mają kilka, kilkanaście, a niektórzy nawet kilkadziesiąt mieszkań.
W tej całej dyskusji jeszcze kilka dni temu, bo wspomniał pan, że sztab jakby Rafała Trzaskowskiego jest w defensywie, ale w ofensywie po wizycie w Białym Domu był Karol Nawrocki. Po tej sprawie mieszkania no, musi się tłumaczyć. Jak w pana opinii powinien wyjść z tego kandydat Prawa i Sprawiedliwości w tej końcówce kampanii, bo czasu pozostało niewiele?
No dokładnie to, co przed chwilą powiedziałem, czyli ten temat trzeba, e, trzeba po prostu zamknąć, e, przekazać społeczeństwu jeszcze kilka, jakąś garść informacji i z tego, co do tej pory do nas dotarło, to tutaj nie było żadnej złej woli ze strony naszego kandydata, po prostu wynikało to z wieloletniej pomocy temu panu i te, te pieniądze, bo też była ta, była ta kwestia bonifikaty, ale oprócz tej bonifikaty, za którą właściciel mieszkania nabył je, pan Karol Nawrocki pomagał mu w tym rozumieniu, że opłacał te wszystkie sprawy związane z bieżącym, z bieżącą obsługą mieszkania, plus pewnie jakieś tam inne, in, inna pomoc, którą panowie między sobą ustalili.
Mhm. No ale jak spojrzymy na to, co pojawia się w mediach i zbierzemy to wszystko razem, to, to mniej więcej wychodzi na to, że pan Jerzy trafia do D P S u w kwietniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. E, no, Karol Nawrocki sam powiedział, że o tym e, nie wie. W grudniu próbuje go szukać. Okazuje się, że, e, że, że go nie znalazł. E, I no, sam Karol Nawrocki informował, że, że, że próbował go, go szukać. I tutaj jest no, dużo pytań i trudno to obronić chyba tak naprawdę.
Wydaje mi się, że nie. No, no, nie wiemy, o czym rozmawiał pan Karol Nawrocki z panem Jerzym. Pewnie jak został Karol Nawrocki prezesem I P N u, no to pewnie jakaś rozmowa była, że w tej chwili nasze kontakty będą rzadsze, bo jestem w Warszawie i na pewno, na, na pewno jakaś tam rozmowa była i jakieś porozumienie było, tym bardziej, że tak jest i wydaje mi się, że, że ona szybko umrze śmiercią naturalną, bo, bo jest po prostu sprawą, mówiąc brzydko, kolokwialnie, kręconą przez stronę sztabu Rafała Trzaskowskiego.
I czekamy na ciąg dalszy tej sprawy. Zmieńmy temat. Wczoraj posłowie Prawa i Sprawiedliwości, między innymi Władysław Dajczak z Północy Lubuskiego, spotkali się z panią komendant Nadodrzańskiego Oddziału Straży Granicznej w Krośnie Odrzańskim. Jak podali, a podaje za Polską Agencją Prasową, chcieli wyjaśnień na temat tego, co dzieje się na granicy z Niemcami. Ale jakiejś takiej zwrotki medialnej po spotkaniu nie było. Pan coś wie, czego się dowiedzieli i, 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 i co, co usłyszeli?
No, sprawa jest co najmniej dziwna, bo my już jako, jako radni Sejmiku Województwa Lubuskiego ten temat, że tak powiem, poruszamy od wielu miesięcy. Była nawet sesja połączonych komisji w Słubicach, byli przedstawiciele Służby Granicznej, Policji i myśmy nic, my nic nie, żadnej informacji nie mogliśmy wyciągnąć.
Nie uspokojono was podczas tych?
Ze strony polskiej również, bo oficjalny komunikat jest taki, że to jest kilkaset osób w ramach readmisji opartej na tej konwencji dublińskiej. I to było wszystko. A tu raptem dowiadujemy się od strony niemieckiej, że oprócz tego na podstawie prawa niemieckiego zostało przepchniętych do Polski około dziesięć tysięcy nielegalnych migrantów. I tutaj interwencja posła Dajczaka, ja rozumiem to w ten sposób, że zadał proste pytanie służbie granicznej, gdzie te dziesięć tysięcy to w miarę średniej wielkości miasteczko.
No ale czy, czy potwierdzono, czy zaprze, zaprzeczono?
Do, e, nie miałem kontaktu jeszcze z posłem Dajczakiem, także e, Nie wiem.
Jaka jest... No właśnie... Mhm.
Wydaje mi się, że na pewno jak, jakiś komunikat ze strony pana posła będzie, a o ile na dzisiaj jeszcze też nie uzyskał takiej informacji, no to pewnie służba graniczna będzie do tego zobowiązana, ale musimy głośno zapytać, gdzie to miasteczko nielegalnych migrantów w ilości dziesięciu tysięcy osób się podziało. No, powinien być jakiś obóz przejściowy, powinno się ich sprawdzić, czy im e, jakieś prawo się należy, czy oni są zarejestr- byli zarejestrowani w Niemczech. E, no, czy to są tak zwani e, ludzie bez imienia, nazwiska, bez znaków linii papilarnych, e, czyli tak, tak zwani no, bezpaństwowcy, czy w jakiś sposób.
Ale te, te, te informacje przyjmujecie jako pewnik, rozumiem?
No tak, no, no raczej, raczej strona niemiecka e, by nie, nas nie kłamała, e, co najwyżej by zaniżyła te wielkości, a na pewno by je e, nie zawyżała.
Na koniec kolej, bo ostatnio padła informacja, rynek kolejowy między innymi to podał, że znacząco poprawiła się sytuacja, jeśli chodzi o połączenia. Jest mniej odwoływanych połączeń, między innymi na północy województwa lubuskiego. Co pan na to? Krytykowaliście za to zarząd województwa.
Prezes Polregio, kiedy była ta szeroka dyskusja co do przyszłości przewozów regionalnych, zobowiązał się, że od maja sytuacja diam- diametralnie się poprawi.
Będzie lepiej.
No i
Jak w tej komedii. Niewiele lepiej, ale lepiej.
ale lepiej, no jest, jest lepiej, jest dużo lepiej i wydaje mi się, że <clears throat> ta szeroka dyskusja, oprócz tego próba porozumienia między zarządem województwa a spółką Polregio robi dobrą robotę, są pozytywne rezultaty <clears throat> i w tej dyskusji, zresztą ona była na sesji stosunkowo ograniczona, bo każdy radny ma dwa razy po dwie minuty.
Mhm.
W związku z tym nie za bardzo można no, temat poszerzyć i zadać wiele pytań. Ale na przykład ja poddawałem wątpliwość co do utworzenia spółki o zasięgu regionalnym, ponieważ no, jesteśmy województwem niewielkim. Część połączeń na południo-, w południowej części województwa została przekazana um, um, kolejom dolnośląskim, tak.
Koleją dolnośląskim.
E, I tak naprawdę powołanie nowej spółki to jest struktura, to są etaty, to jest kwestia organizacyjna i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. E, I chyba lepiej jest tutaj e, przyjąć jakieś jasne, klarowne zasady współpracy z Polregio, niż budować własną spółkę. Tym bardziej, że no, jak dowiadujemy się z jakichś takich informacji, to ma funkcjonować i spółka regionalna, i Polregio. W związku z tym no, konkurencja jest dobra, ale to przynajmniej powinna obsługiwać kilka milionów obywateli, wtedy ona ma jakby sens.
Czekamy więc na, na to, co stanie się wokół e, spółki transportowej w województwie lubuskim. Pewnie jeszcze o tym będzie dyskusja i na Sejmiku, i w naszych programach publicystycznych. Roman Jabłoński, radny Sejmiku Województwa Lubuskiego, Prawo i Sprawiedliwość, był Państwa i moim gościem. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.
Poranny gość Radia Zachód. Rozmowy tej można wysłuchać, a także skomentować ją na w w w kropka zachod kropka p l.